Siemano widzowie, z tej strony To Nie Majchu, a to jest kolejny odcinek z gry Blockpost. Więc kupimy sobie na początek może Summer Chase'a. I teraz Inventory, Chases i let's go. Otwierajmy. Halo. Nie chce się otworzyć? Coś. O, teraz open. Może jakiś skinek ciekawy? O, a ja go już nie miałem? Nie. Dobra, no to deathmatch. Gramy. I co, lecimy. Granat. Ups. Ajajajaj. Ładuj, ładuj, ładuj. Ale lagi, ale lagi. No właśnie. Tak myślałem, że będą lagi. Dobra, rzucimy im tam granata. O, zabiłem gościa granatem, let's go. Dobra, idziemy tutaj kampić. Co to było? Widzowie. Oj, oj, oj. No. Ale MA4A wydaje taki dźwięk dziwny. Myślałem, że MP9 taki wydaje. Może gość ma jakieś mody. Ja też mam w sumie mocno zmodowane to AK-47, jak możecie zauważyć mam. Ojej, a myślałem, że to żywy gościu. Jak możecie zauważyć, mam celownik dokupiony, jakiś tam tłumik, coś, magazyn większy. 40 pocisków pojemności w magazynku. No skąd? No wy sobie chyba żartujecie. No na spawnie ktoś mnie... Dobra, spadaj. Granat. No, nic chyba nie zadał, nie? Kurczę, kurczę, gonić go, gonić go. A on nie żyje. Nie żyje. No, a, dobra, asysta, bo ojej. Co to było, to... Uff. Dobra. Po co jeszcze cen tego granata, to ja nie wiem, ale... A, 8 zadał, to w sumie nie tak źle.
Ale jeżeli modujecie AK-47, to koniecznie dokupcie sobie celownik obowiązkowo i ten większy magazynek, bo to się serio przydaje. Macie większą pojemność, więcej wam się pocisków mieści, rzadziej musicie przeładowywać. I co za tym idzie, możecie mieć więcej killi. Nie no, stąd? Oni są wszędzie. Chociaż jest ich tylko trzech, a nas jest czterech. Ajajajajaj. Trzeba mu poprawić. Trzeba mu poprawić. No właśnie. No tak myślałem, że mnie. O, asysta. Ktoś asystował? Dobra, dobra, dobra. Granat niech wybuchnie. Aha, nic mu nie zadał. A, bo on już jest nieżywy. Podoba mi się mega ta animacja, jak macie pełny magazynek i klikniecie R, żeby przeładować, to wtedy on tak ogląda tą broń, tak jakby. Zrespił się, zrespił się koło mnie, koło mnie. No. Dobra, jedziemy z wami, jedziemy z wami. Nie ma to tamto, nie ma to tamto. Pocimy się, pocimy się. Dobra. Granat. 8. No jak? M4A4 mnie zabił, no serio. Taką badziewną bronią, znaczy badziewną, no to jest taka podstawowa broń Block Opsów. Czyli tych niebieskich. To jest jakby, no, tak jak postpunkci mają AK-47. Ale przynajmniej dostał heada, 54 mu zadałem, let's go blue. Dobra, dobra, pompić go, pompić go, żeby jeszcze jakiś... A, fajnie. No, wygraliśmy. No dobrze, widzowie. To by było na tyle. Jeżeli wam się ten film podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał i dzięki za